Dzień dobry, moi szanowni Państwo. Chciałem Wam pokazać, co do nas przyjechało i o czym będziemy nagrywali dla Was materiał w przyszłym tygodniu. A jest to, słuchajcie, takie zawiniątko. No dosyć duże. Nie wiem, czy ktoś z Was już poznaje, co to może być. Już może trochę lepiej. Tak jest. To jest właśnie rekuperator Thesslagreen. To jest czterysta w wersji V, czyli z przyłączeniami, jak widzicie tutaj od góry, które są opisane. Tutaj mamy całą płytkę do podłączenia, sterowania. Tutaj mamy jeszcze też do niej sterownik R plus plus. Także o tym będziemy nagrywać dla Was materiał. Więc jak ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, no to serdecznie zapraszam. Obszerny materiał będzie na YouTubie, tutaj na Facebooku, Instagramie, też pewnie jakieś urywki z tego